Za chwilę na tej sali wydarzy się rzecz niesamowita. Zobaczycie na własne oczy przedmiot marzeń wszystkich pań i zazdrości wszystkich panów. Stalowy tors, błyskawice w oczach, talia wąska jak łosy, tak to on już się zbliża. Zwinność tygrysa, waleczność lwa, szybkość antylopy, tak to on! Przed państwem Superman! Brawo, Superman! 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 Nasz Superman spłynął do nas wprost z ekranów telewizji Polsat. Supermanie, powiedz nam, kim jesteś?
Ja się nazywam Heniek Chudzik.
Jaki Heniek? Superman.
A, ja jestem Superman.
Superman! Powiedz nam, Supermanie, skąd do nas przybywasz?
Ja mieszkam w Łodzi na Rewolucji siedem, mieszkania czterdzieści cztery.
Jakiej rewolucji? W Hollywood.
A ja mieszkam w Hollywood, a, a na Rewolucji jestem tylko zameldowany.
Proszę Państwa, tak! Nasz Superman przybył do nas wprost z Hollywood, gdzie mieszka w najpiękniejszej dzielnicy i w najpiękniejszej willi.
Mam wiele, mam, tak, tak.
Powiedz nam, Supermanie, czym się zajmujesz na co dzień?
Piję.
Co pijesz? Gdzie pijesz?
No to mnie pod pachą pije, za ciasno uszyli.
Co ty gadasz? Ten strój mnie kosztował fortunę.
No ale jest za mało, oddychać nie mogę.
To nie oddychaj. Powiedz nam, Supermanie, co nam teraz pokażesz?
A co ja mam pokazać?
A co najlepiej umiesz robić?
A, najbardziej lubię latać.
No. Uwaga, proszę Państwa, wielka sensacja. Za chwilę przejdziemy do pokazu. Nad tą salą, nad państwem Superman wykona super numer, czyli przelot. Supermanie, czy jesteś gotowy?
A co ja mam robić?
Lata.
A, latać, dobra.
Uwaga! Start!
Zaraz, ja mam nad nimi latać? Bez skrzydeł? A nie jestem żadna pszczoła. A zresztą mój odwłok waży sto kilo.
I bardzo dobrze, proszę Państwa, nad państwem już za chwilę przeleci sto kilo żywego Supermana. Może pomożecie Państwo Supermanowi. Będziemy dmuchać, dmuchać, dmuchać. Superman złapie skrzydła, wiatr i może poleci. Na pewno poleci. Uwaga, dmuchamy. Mocniej. Jeszcze mocniej. Supermanie, masz wiatr!
E, za mocno wieje, nie polecę.
Proszę Państwa, mamy pewne drobne techniczne trudności. Heniek, chodź no tu.
No co jest?
Ja nie polecę.
Zadatek dostałeś?
Dostał.
Ludzie przyszli?
No przyszli.
Bilety kupili?
Może kupię, nie wiem.
Sponsorzy są?
Chyba są.
Wszyscy chcą, żebyś poleciał?
Co?
No to leć do cholery!
Ale ja zapomniałem...
Co zapomniałeś? Tylko nie mów mi, że znowu coś zapomniałeś.
Słuchaj, ja, ja zapomniałem ci powiedzieć, że ja latam, ale za kobietami.
Heniek, chodź, chodź tu, gdzie tam lecisz? Heniek, nie bądź taki Clinton!